Hej, witam z tej strony ACCPE TV, to kolejny odcinek Farming Simulator 19 od zera do bankiera. Zapraszam do oglądania, komentowania, łapkowania. A w dzisiejszym odcinku, kochani widzowie, skończymy orkę na tym polu, bo już rzepak ścięty jest, też musimy orkę skończyć. Bo bez tej orki musimy skończyć. Orkę trzeba skończyć. Co, musimy orkę skończyć. Zamiast musisz robić rzut ekranu na miniaturkę. Cyk, mam inną. No i widzowie, musimy orkę skończyć, bo tu już trochę zacząłem, ale nie skończyłem. Nie wiem, filmik będzie trwał, ale się postaram, żeby nie był za długi. Nie był za długi. Sobie w przyszłym tygodniu może będą, cały tydzień będą odcinki, bo to będzie majówka, to ja sobie już tam dla majówkę mieliście jakieś filmy do oglądania. To wam tam jakieś dodatkowe odcinki będą. Może daily cały tydzień zrobimy, zobaczymy, bo żyjemy. Jak chcecie, żeby było cały tydzień następny tych odcinków, to zostawcie 10 łapek w górę. A nie da się rady 10 łapek w górę zostawić. Dobra, skończymy orki, widzowie. Może któregoś dnia zrobię Q&A i będziecie mi zadawać pytania, ja będę na to odpowiadał. A zobaczymy jeszcze. Kurczę, tam orki mu robię. Nie wiem, widzowie, że ja dobrze to orkę robię, ale jakoś robię. Orkę. Kurczę, u sąsiada już słonecznik do cięcia jest. Ja bym musiał header inny zrobić. Widzowie, to jeszcze, o panie, trochę tylko będzie do zrobienia tej orki. Trochę będzie. Trochę jest do zrobienia. Nie wiem, kto to mi napisze, ale nie wiem kto. Później zobaczę.
Sobie zapraszam do poprzedniego odcinka, bo już mamy, kurczę, 30 odcinków z tej serii, a ten już będzie 31. Kurczę, jak to poleciało. A ja efektów nie widzę, żeby było bogactwo jakieś, same bieda jest. Żeby, kurczę, zarobić, to bym musiał, nie wiem, chyba. Chyba bym musiał krowy posadzić. Albo kury, nie wiem. Kurde, bo chciał trochę zarobić i już kończyć serię, bo już widać, że nie chce się tej serii, to chciałbym skończyć jej. Ale może jest 10 odcinków i skończymy serię, zobaczymy, widzowie. Zobaczymy. No ta orka będzie robiona i nie robiona, i wam, na pewno wam to się znuży. Bo nic innego nie ma do robione, do roboty. Nie, albo jedynie pracownika zatrudnić i jakieś usługi porobić, zarobić <laughs> pieniądze. Przepraszam za się, ale się nie wyspałem. Jeszcze mam katar. Jeszcze mam katar. Jeszcze mam katar. Jeszcze mam katar. A jak krzywo to orki robi, widzowie. A jak krzywo. Sorki za takie, a ja mam zatkany nos i ciężko mi się oddycha. Ciężko mi się oddycha. A. Ciężko mi się oddycha. Ciężko mi się oddycha. O panie, co ja za orkę robię? Chyba wrócić do tyłu. Kurczę, się nie nadaje na rolnika.
Kurczę, widzowie, trochę krzywo mi ta orka wychodzi. <laughs> Nie nadaje się na rolnika. Aj, krzywo, orka, o panie. A muszę pług przewrócić. A, jak krzywo ta orka mi wyszła, o panie. Jestem pan traktorek. Widzowie, postaram się, by nie był taki długi odcinek. Na razie 7 minut 2. Kurczę, muszę nauczyć się orkę robić, panie. Krzywo jak... Nie wiem co. Orka, orka, orka. Orka, orka. Trochę tu jest, kurde. Sorry, trochę kawałek pola jest tej orki do zrobienia. Może z 15 minut po dwa odcinek, albo krócej będzie dwa, bo tam się nie odzywam, to się wytnie, albo piosenkę się doda. Przepraszam za smarkane, a mam katar. Widzowie. Musicie mi wybaczyć, ale mam katar. Ciężko mi się przez ten katar oddycha. Kurczę, życzę sobie, żeby więcej odcinków było z tej serii, ale widać, że was mało ogląda te odcinki, bo po ostatnim odcinkiem z tej serii tylko 3 łapki w górę, a wyświetleń 40. Kurde. Co jeszcze je tu pola jest, ja kręcę. Aż za dużo. A to był 10 minut odcinek 2. Jeszcze pół pola mamy do orkowa orkę zrobić. No myślałem, że to mniej będzie, a jednak myliłem się. Ale się myliłem, widzowie, myliłem. Ale się myliłem. O kurde, nie wyspałem. Nie wyspałem się. Siewam, katar mam. A jeśli tu jest tyle tego, widzowie, patrzcie, jak że tyle kawał pola. Kawał pola. Kurde, jakby był druga osoba, to by raz dwa to zrobił, widzowie. Raz, dwa by to zrobił.
Raz, dwa będę zrobił. Raz, dwa. I to się zrobiło, widzowie. Kurde. Jeszcze, nie można dojechać, skończyć. I co jest 15 minut wesnem, wiecie? No i kurczę. Będziemy się widzieć, jak się skończy te. Jak będę kończył już ten, kurde, orkę. O kurde. Sobie, teraz mi znać w komentarzu, jakie traktory lubicie. Jakie traktory lubicie? Jakie traktory lubicie? Bo ja lubię John Deere'a. Zedora. Widzę i nie widzę końca. A ja widzę, że wam się jeden odcinek spodobał. Farming Simulator 25, ale to usługi rolnicze. Czwarty odcinek, bo widzę wam, że się spodobał. Widzę, że wam się spodobał. Widzę, że wam się spodobał. Widzę, że wam się spodobał. Jeszcze, jeszcze, jeszcze jestem z daleka. No nikogo nie czeka. Kole, byle nie do Warszawy, tylko w pole. Ha, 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 ha. I cyk. I obrót. Obrót mamy, obrót mamy. Obrót mamy, obrót mamy. Obrót mamy. Ciekawe, żeby mogło się powiększyć te pole z tamtym. Ale to jakbym miał ten, kurczę. I musiał. Nie wiem, czy chyba trzeba mod wgrać, żeby mogło się A, no to nie, nie trzeba, bo to się, jak będziemy mieli tamte pole, to się powiększymy. To się powiększymy. Weźmiemy te pole, połączymy sobie z tym 19. Będziemy mieli więcej tego. Tylko musimy najpierw te 19 pole kupić i się powiększymy. Tutaj tam się powiększymy. Tam z tyłu się powiększymy, ale to jeszcze daleko. To jeszcze daleko. Do tego momentu, widzowie, jak chcecie, żebym powiększył te pole, to zapraszam do dawania pomysłu. No, jeszcze raz jedziemy i będzie. O. O kurde, ale mi katar męczy. No nie mogę wytrzymać z tym katarem. Nie mogę wytrzymać z tym katarem. Nie mogę wytrzymać z tym katarem. Nie mogę wytrzymać. Aj, krzywo. Co ze mnie za rolnik, że tak krzywo. To mam mi widzowie się będziemy widzieć, jak już skończę dom. Orkę robić, bo to trochę lżejsze jest, a ja nie chcę długich odcinków. Do zobaczenia wkrótce. Widzowie, witam was ponownie, już skończyłem, ale jeszcze muszę poprawić, bo kurczę w jednym miejscu nie tak chyba jak zrobiłem. Jak powinno być w jednym miejscu, o. Już nie tak mi poszło. Zostało. Zostało. Zostało mi tutaj coś. Muszę poprawić. Muszę poprawić, bo coś mi nie tak poszło jak trzeba. O nie. O kurde, nawet nie wiem jak to tu było. Wyrówna. Już nie tak mi poszło. Kurde, widzowie. Aha. Kurczę, też poprawia i te kawałki takie.
15 25.
19. 19. O kurde. Sobie zaraz będziemy kończyć tą poprawkę. Sobie i kończymy to. No i dziękuję za oglądanie, zapraszam na poprzedni odcinek, do lajkowania i komentowania. Widzimy się niebawem, czyli za 2 dni, a po jutro do zobaczenia.